Frytki. A mi się wydaje, że 25 kosztował właśnie zwykły.
Boże, jaki to jest kurwa głąb.
To on zamówił tego drugiego.
Co ty kurwa wziąłeś znowu? Frytki są w twoim.
No, to przecież normalnie ci wziąłem.
Frytki są.
Patrz, to może kapitańską wziąłeś.
Nie.
Nie zamawiałem nic z frytkami, stary.
Zależy co powiedziałeś, bo tam się nazywa, jest coś takiego jak pita i pita mix.
Ja powiedziałem mało, zresztą mam nagrane, stary, no patrz.
<laughs> Nagrywałeś?
No tak, specjalnie właśnie na tą okazję.
Dobra.
Proszę, tak. Pitę małą, mieszane mięso, mieszany sos i pitę kapitańską. Mięso mieszane, sos też mieszany. A, okej. Obydwie karkówki, tak? Dobra.
A.
Tak. To ona źle zrozumiała.
No, dobra, musisz iść po pitę małą.
No dobra, ale to nie moja wina, widzowie.
No tak.
Powiedz mała pita, sos mieszany i z karkówką.
<laughs> Ale dobrze, że nagrałem, kurwa.
No dobrze, bo...
Dobrze, no.
Już bym robotę tracił.
Ale szczerze, dzisiaj 3 razy to się fuck.
Ale za każdym razem zamawiam dobrze.
Ale ty jakiego on ma niefarta, jeśli on serio za każdym razem zamawia dobrze.
On jest pechowy.